Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto realizowany dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością w tym odcinku zapraszam Państwa do krainy muzyki. No, chyba muzyki rockowej, no, zwał jak zwał, w każdym bądź razie na pewno muzyki, która buja. Gościem moim i Państwa gitarzysta basowy zespołu Fuzja, Adam Serwa. Dzień dobry, Adamie.
Cześć, witam wszystkich.
Adaś się po prostu, no jak gdyby no, no, z polecenia, nie z polecenia, jeden muzyk z Fuzji był, ja mówię, chętnie bym pogadał z innymi, no i trochę wody w Wiśle upłynęło i kolejny muzyk, bardzo się z tego cieszę. W ogóle o zespole to chwilę później, ale jak Państwo oglądacie ten cykl, to doskonale wiecie, że no, są pytania, które paść muszą, bo cykl ma za zadanie archiwizowanie ludzi, którzy są w jakiś sposób związani z miastem czy z regionem i robią fajne rzeczy. Grają, malują, śpiewają, tańczą lub też mają inne pasje i chcieliby w tym programie wystąpić. Bardzo serdecznie zapraszam. No to co, lecimy. Pierwsze pytanie od ośmiu lat niezmienne, częstochowianin.
Jak najbardziej.
I tak z dziada pradziada.
Nie do końca, bo rodzice są z województwa łódzkiego, oboje.
Mhm.
Mama z Radomska, a tata się urodził w Wolborzu.
Mhm.
To jest jeszcze troszkę dalej, pod Piotrkowem.
Proszę bardzo. Powiedz mi, ty masz jakąś wiedzę dotyczącą swoich przodków? Mam tu na myśli dziadków, pradziadków?
Niespecjalnie.
Niespecjalnie. A czy to, że ym, muzykujesz, to jest obciążenie dziedziczne?
Absolutnie nie.
Ani tata, ani mama nie, nie muzykują.
Nie.
Czyli jesteś taką pierwszą czarną owcą w rodzinie?
Nie, nie, nie. Zdecydowanie.
No to <laughs> fajnie. Adaś, powiedz mi, e, szkoła średnia to?
Traugutt.
O, proszę. Dawno?
Yy, no już jestem po studiach inżynierskich, więc no,
No to jeżeli byśmy do tych czasów Traugutta wrócili, to który profesor tak najbardziej ci zapadł w pamięć? Albo taki, no, którego wspominasz? No ja wiem, że tej kadry było dużo, ale był
dużo, bo to ciężkie pytanie. Na pewno muzycznie, na pewno najbardziej mi się przypomina profesor Bojanek.
profesor Bojanek. Ale to jest tak, że ta przygoda z muzyką zaczęła się w Traugutcie?
Mm, trochę tak, trochę nie, bo to było tak, że Karol, czyli gitarzysta Fuzji, no w gimnazjum już się znaliśmy się, znamy się długo, bo od przedszkola w zasadzie, ale w gimnazjum już miał gitarę, Miał taki delikatny pomysł, żeby, żeby chodziło mu po głowie gdzieś, żeby założyć zespół.
Mhm.
No i gdzieś mnie na korytarzu podłapał, że może ty byś w sumie na basie zagrał, bo tak już miał znajomego jednego gitarzystę, tam na perkusję nie chciał mnie wciskać, ale no basistę trzeba było. No i tak jakoś padło, że, że mówię, dobra, czemu byśmy nie spróbować?
Mhm.
I, i tak się zaczęła ta przygoda.
E, To jest tak, że y, jesteś samoukiem, ale czy w tej edukacji swojej, y, nie wiem, y, miałeś kogoś, kto, kto, kto cię prowadził na początku, czy in-, w internecie szukałeś?
Tak, zdecydowanie. Nie, wszystko, wszystko to było głównie internet. Yy, No i z, z czasem, kiedy się innych muzyków poznawało, no to czasem ktoś tam coś pokazał, ale to dziewięćdziesiąt procent to jest internet i siedzenie samemu.
Mhm. Czyli y, szukasz lekcji w internecie na gitarę basową, oglądasz, oni pokazują, co trzeba robić, powtarzasz, uczysz się i tak dalej.
Tak. Naj, najlepszym sposobem na naukę to jest w zasadzie y, siedzenie i, i w, uczenie się numerów ze słuchu. To moim zdaniem jest naj, naj, najlepszy, najlepszy sposób na naukę.
Aha.
Taki mam wrażenie, że takie przełamanie pewnej ściany u mnie w graniu to kiedy mieliśmy taką jedną imprezę licealną, którą możliwe, że niektórzy kojarzą, Serce dla Traugutta, gdzie w M D K się to, się to odbywało i tam graliśmy utwory i Beatlesów, i jazzowe numery z lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, gdzie, które były no serio trudne, tym bardziej, że one były oryginalnie na kontrabas.
Mhm. Mhm. Aha. I musiałeś przełożyć to na basówkę.
I tak, tym, bar- tym bardziej, że ja nie byłem wtedy jeszcze jakoś wybitnie doświadczony i to wyglądało po prostu tak, że ja wieczorami po szkole siedziałem przy lampeczce i to puszczałem sobie po sekundę, po dwie i tylko żeby znaleźć dźwięk i w zeszyciku zapisywałem sobie, jaki to był dźwięk i tak przez kilka ładnych wieczorów zajmowało ogarnięcie, nie wiem, jednego fragmentu.
Mhm. Aha, czyli w ten sposób.
No także po, naucz- po nauczeniu się to głównie tych jazzowych kawałków, no bo numery Beatlesów są takie dosyć proste do ogarnięcia, no to ten słuch mi się gdzieś tam mocno, mocniej rozwinął i pomogło mi to zdecydowanie w dalszej przygodzie.
Ze słuchu. No. Wyostrzył. Super. Em, ta fuzja to jest, ym, to jest jedyna formacja, w której grałeś, czy były po drodze jakieś inne składy?
Zdarzyły się może ze dwa zastępstwa w zespole Śliwka, też częstochowski zespół rockowy.
Aha. Kojarzę Śliwkę, rozmawiałem z wokalistą.
Tak, to się zda- zdarzyły się zastępstwa i no z racji, że studiuję w Poznaniu, studiowałem w zasadzie, bo już skończyłem, no to yy, zdarzyły się dwa takie krótkie epizody.
Mhm.
Yy, jeden to dołączyłem do, na krótko do zespołu na dwa koncerty i, yy, i parę prób yy, do zespołu
Mm.
To była tak krótka przygoda, że nie pamiętam nazwy, szczerze mówiąc. Przykro, przykro, przepraszam bardzo członków zespołu.
<laughs>
Yy, a, Wyjdzie w praniu.
Mm.
Teraz mi przypomniało.
Wyjdzie w praniu.
Wyjdzie w praniu.
Aha. Mhm.
I próbowałem jeszcze założyć skład taki to zupełnie od zera, z jakimiś muzykami poznanymi w, na Facebooku, w internecie.
Mhm.
Ale to jednak nie jest to samo, co granie z kolegami gdzieś tam z liceum, gdzie znamy się, znamy się długo i jakby no nie jesteśmy tylko, tylko muzykami, tylko też kumplami po prostu.
Gdzie tak? Tak, to ważne, że jak zespół, to że jeszcze dodatkowo jakieś inne więzi, a nie tylko, nie tylko muzykowanie. Powiedz mi, ten Poznań, to co to były za studia? Bo nie muzyczne, nie?
Niestety nie muzyczne, logistyka.
Logistyka. I, i co? I jesteś pan inżynier logistyk?
Tak.
I pracujesz już w zawodzie, czy jeszcze?
Nie.
A będziesz? Chcesz?
Wątpię, wątpię, raczej mnie to nie, nie, nie ciągnie. Raczej poszedłem na te studia po prostu, żeby, żeby iść na jakieś studia.
Mhm.
Ja na początku, kiedy po, po maturze nie byłem przekonany, czy w ogóle iść na jakieś studia, czy może gdzieś po prostu iść do pracy, albo poczekać sobie rok, aż przyjdzie mi pomysł na konkretnie, co będę chciał robić.
Mhm. Mhm.
No ale jakoś tak poszło, że wszyscy tam pchali, żeby iść na te studia, no to
Logistyka. No wiesz co, no to jest taki zawód z przyszłością, bo y, dużo firm potrzebuje ludzi, którzy są, no to y, czas pokaże.
zobaczymy.
E, To jest tak, że y, ta gitara jest odwieszona na kołek, czy ona jednak cały czas gdzieś tam ci towarzyszy?
No, co jakiś czas sobie ją wezmę i gdzieś tam jakiś ulubiony kawałek sobie, sobie zagram, nauczę się czegoś nowego. To taka forma odstresowania, ale no aktualnie z koncertowaniem i z próbowaniem to, to jest, jest to raczej zawieszone.
Mhm. Zawieszone. E, Dobrze, powiedz mi, e, gotujesz?
Zdarzy się.
Tak, no ale jakbyś mm, miał określić, co najlepiej ci wychodzi w kuchni, albo co największą frajdę ci stwarza, e, robiąc coś w kuchni, to co by to było?
Carbonara.
Carbonara, tak? Teraz wszyscy carbonarę albo ramen, to są te...
Jeżeli nie musiałbym gotować, ale zapytałbyś, co bym najbardziej chciał zjeść, to odpowiedziałbym, że ramen.
No,
Tak.
ramen jednak, tak? E, Okej, e, muzyka, czy muzykanta bardziej, no bo papierów na muzyka nie masz. E, Jeżeli bym zapytał o trzy zespoły, które zasadniczo cię ukształtowały i które są ważne dla ciebie, to co by to było?
Wymownie na koszulkę spojrzałeś.
No, no, no.
<laughs>
Ja bardzo lubię Clash. W ogóle to jest, wiesz, jak gdyby jeden z głównych, znaczy nie głównych, ale jeden z takich w pierwszym topie moich zespołów.
Jeżeli chodzi o wskazanie trzech zespołów, to miałbym naprawdę duży problem, ale Clash gdzieś tam będzie na pewno w czołówce.
No.
Natomiast jeżeli miałbym wskazać jeden, taki mój ulubiony zespół, to będzie to Rush.
Rush, aha, czyli takie profesorskie granie.
Progresywne, tak, trochę nerdowe, że tak powiem.
Aha. Aha, to nie, to Rush do mnie, znaczy no oczywiście słuchałem, ale nie, nie, nie przemawia. Ale wiesz co, zauważyłem, że ludzie, którzy są muzykami, e, bardzo doceniają to, co oni robią, bo tam rzeczywiście widać, że to jest, no, no jest to po prostu, dużo się tam dzieje, bez dwóch zdań.
Dużo się tam dzieje.
E, jaki film powinienem obejrzeć wieczorem?
Pewnie go oglądałeś, ale Forrest Gump.
Forrest Gump, tak, oglądałem, ale chętnie obejrzę jeszcze raz, tym bardziej, że to jest film, który można oglądać na okrągło. Jest w ogóle czas na czytanie książek?
Od czasu do czasu.
Tak?
Spora- sporadycznie.
No a jeżeli już y, sięgasz po książkę, to y, z jakiego to gatunku jest? Czy w ogóle, wiesz, może byś mi polecił jakąś, jakiegoś autora, jakiś tytuł?
Mm. No, ostatnio przeczytałem tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery, taką klasycz- klasykę.
Aha, Orwell.
Tak jest. W szufladzie teraz leżą u mnie dwie biografie, The Clash i Pink Floydów.
Aha, czyli jednak.
Czekaj, czekają na czytanie.
Ja ostatnio widziałem taki mem, Orwell i mówi, kochani, ja napisałem tą książkę, a nie instrukcję obsługi, że to, co napisał, no, powoli się ziszcza w ogóle w tym obecnym cywilizowanym świecie. Mhm, no dobrze. E, książka była, kuchnia była, muzyka była. Mm, jakieś w ogóle plany masz na przyszłość? To, no bo tak ty, ja z- o- zrozumiałem, że tak, studia skończone i ty jesteś w takim zawieszeniu.
Zdecydowanie to jest aktualnie mój trochę największy problem, że trochę nie wiadomo, nie wiadomo co dalej.
Aha.
Aktualnie pracuję jako mechanik rowerowy.
Mechanik zawodowy?
Rowerowy.
Rowerowy, naprawiasz rowery.
Dokładnie.
Dobrze, a powiedz mi, e, no bo muzyka to jedna z pasji, co jest jeszcze?
No właśnie, to są rowery. Tak jest.
Rowery, tak?
To się zaczęło też w liceum, trochę równolegle z muzyką. Może trochę na większą skalę tak pod koniec liceum, bo zacząłem się, zacząłem startować w ultramaratonach kolarskich.
Poważnie?
Tak jest. I zacząłem jeździć dystanse po pięćset kilometrów, po tysiąc dwieście kilometrów za jednym razem.
Za jednym razem? tysiąc dwieście kilometrów za jednym razem wsiadasz i jedziesz?
Znaczy, no oczywiście z przerwami na spanie, ale, gener- ale generalnie dzień po, ale generalnie dzień po dniu.
Aha, no ale, ale longiem. I ile zajmuje przejechanie tysiąca dwustu?
To była impreza Wisła tysiąc dwieście, taka dosyć popularna, gdzie jechało się, akurat ja trafiłem na taką ciekawą edycję, że jechaliśmy z Gdańska, do, czyli z ujścia Wisły do źródła w Wiśle. No to szóstego dnia przyjechałem na metę.
Aha.
Myślisz, że, znaczy ja rozumiem, że to jest tak amatorsko, bo nie, że, że myślisz o tym, żeby jakąś tam karierę za późno, no tak.
Zdecydowanie, no. Za późno już jest, myślę. No.
No ale to mega historia. A myślisz o triatlonie? No bo jak rower, to i pływanie, i bieganie.
Niespecjalnie, bo nie umiem pływać.
Aha, no to trzeba się nauczyć.
Ale jakbym się nauczył, to może by jakiś dobry wynik był, bo z bieganiem też miałem tam krótki epizod i nie szło jakoś tam najgorzej.
Aha. Czyli sport w tym wszystkim y, gdzieś tam y, jest, pojawia się.
Musi być i ja uważam, że muzyk na scenie powinien też mieć jakąś formę. Yy, tak jest, bo to, to wyjście na scenę, granie na gitarze to jest ciężka fizyczna praca.
Kondycję. Znaczy chodzi o, nie wiem, o poruszanie się, robienie show i tak dalej?
Dokładnie. Dokładnie. Jak się nie, nie schodzi ze sceny spoconym, to znaczy, że był słaby koncert.
O proszę, to takiego podejścia nie miałem. Wiesz, no, jak patrzę na muzyków jazzowych, to oni raczej stoją i grają, niż tam machają. No ja nie mówię o e, gitarzystach e, kapel metalowych, którzy muszą kłaczanem machać i, i latać po scenie, żeby to wyglądało.
Pomimo tego, że fuzja nie zespołem metalowym nie jest, to ja tam kłakiem zarzucam często.
Zarzucasz, aha.
Dokładnie.
Dobrze, proszę Państwa, ym, zachęcam, za dużo nie ma, ale trochę w internecie jest. Fuzja y, przez dwa Z i nie J, tylko Y, a fuzja i to...
I jest jeszcze apostrof pomiędzy drugim Z a pierwszy, a Y.
No, także ciężko znaleźć, ale jak ktoś sobie zada trud, to y, gwarantuję, że bardzo fajnie chłopaki grają. Mm, wiesz, jesteś taką osobą, która wyjechała z Częstochowy, no bo rozumiem, że studia pięć lat, nie?
Skończyłem inżynierkę i magisterki już nie kontynuuję.
Nie robiłeś, czyli trzy lata, trzy i pół roku, no ale jednak wróciłeś.
Trzy, trzy i pół.
E, jaki jest twój stosunek do Częstochowy? Jak ty postrzegasz to miasto?
Generalnie lubię.
Mhm.
Yy, uważam, że Częstochowa ma taki swój, swój klimacik. Yy, wielkościowo bardzo mi odpowiada, jest takie nie za małe, nie za duże. Yy, no i oprócz samego miasta to bardzo lubię okolice ze względu na walory rowerowe, bo Jura Krakowsko-Częstochowska jest bardzo zroweryzowana yy, i jest gdzie jeździć i, i są piękne widoki yy, i trasy są urozmaicone, bo jest trochę, jest trochę górek, jest trochę płasko, jest trochę lasu, jest trochę, trochę pól, także jest, jest to zróżnicowane.
Aha. Jest fajnie. No, o ten rower jeszcze zapytam, no bo tak, yy, mówisz, że jesteś mechanikiem rowerowym, yy, no to yy, podejrzewam, że szewc bez butów nie chodzi. Masz yy, jakiś, yy, znaczy no ten rower, to, na którym jeździsz, to taki wypasiona historia, czy...
Znaczy wypasiony nie jest, ale taki, powiedziałbym, że podstawowy, ale nadaje się już do zastosowań takich sportowych.
Aha, na tej zasadzie. W rowerze ważna jest waga chyba, nie? To jest kluczowe.
Tak, jest, znaczy waga to jest pierwsza, ale druga sprawa jest taka, że był niezawodny.
I żeby był wygodny, co jest głównie ważne na właśnie na te, tego typu dystansach, bo no jeżeli nawet ten rower nie będzie lekki, ale jeżeli nie damy rady na nim chociaż jednego dnia usiedzieć, no to za daleko nie pojedziemy.
Mhm. Chodzi o, o siodełko i w ogóle.
Tak, i takie ogólne przyzwyczajenie do siedzenia w tym rowerze.
Adam, jak, ja jeszcze wrócę na chwilę. Sześć dni jedziesz, to znaczy, że co, że masz ze sobą śpiwór, karimatę i, i y, w pewnym momencie czujesz, że dalej nie dasz rady i, i gdzieś w rowie przy drodze się rozbijasz i śpisz, czy?
To jest, to jest bardzo różne.
No.
Na ultramaratony ludzie mają bardzo różne taktyki. Ja kiedy zaczynałem swoją przygodę, zacząłem w ogóle od trasy tam pięćset pięćdziesięciokilometrowej w górach.
Mm, ojejku.
Tak, także i wtedy dojechałem trzeciego dnia. I tą trasę i tą też ponad tysiąckilometrową tak bardzo bezpiecznie przejechałem, czyli właśnie wziąłem sobie troszeczkę więcej rzeczy, wziąłem sobie coś do spania i jak już po prostu dochodził tam wieczór, no to jeżeli w okolicy miałem miejsce nawet, żeby gdzieś się zatrzymać, gdzieś w jakimś hoteliku czy coś, to się też, to się tam zatrzymywałem, a jak nie było miejsca, to gdzieś pod przystankiem, czy gdzieś tam w krzakach, tak.
Tak, żeby, żeby, żeby tylko przespać się i jechać dalej.
Tak, i jechać dalej, dokładnie.
Mhm.
A w tym roku jechałem taką imprezę Pomorska pięćset i to był mój debiut, jeżeli chodzi o jazdę bez spania.
Mhm.
Ta trasa miała pięćset kilometrów z hakiem, to było ze Szczecina do Sopotu.
Mhm.
I to wykonałem w ten sposób, że jechałem dosłownie, dosłownie cały czas. W nocy jedynie zatrzymałem się dwa razy na drzemkę po pół godziny.
Mhm.
Ciężkie przeżycie, ale zaowocowało to tym, że na sto dziewięćdziesiąt uczestników zająłem piętnaste miejsce.
Powiedz mi, ten tysiąc dwieście to na osoba, która w najkrótszym te czasie pokonała, to ile jej to zajęło? Wiesz?
To będzie Radek Gołębiowski. Gołębie.
Radek Gołębiowski?
I ile dokładnie nie wiem, ale podejrzewam, że to, to, mógł być, to mógł być czwarty dzień. Trzeba, trzeba sięgnąć spokojnie do, do rekordu Wisły tysiąc dwieście i to, to odkopać.
Ja zobaczyć. Dobrze. No, Adaś, czego życzyć tobie tak na koniec tej rozmowy?
Żeby jeszcze stanąć na scenie.
No, to ja sobie tego <laughs> też życzę. Więc tak, życzę zdrowia, yy, no i życzę, żebyś dalej grał. No, jeżeli nie z fuzją, to żeby zdarzyło się tak, to życie napisało scenariusz, żeby, żebyś, no, żebyś jeszcze raz stanął na scenie, przynajmniej, a może nie raz, a, a jak najwięcej raz.
Jak najwięcej.
Dobrze, bardzo dziękuję, że przyszedłeś do mnie do programu. Proszę Państwa, cóż ja mogę powiedzieć, gościem moim i Państwa Adam Serwa, gitarzysta basowy zespołu Fuzja, ale okazuje się, że też człowiek wielu innych pasji.
Skończył logistykę, no bo tak wszyscy mnie tam pchali, jak powiedział. Także inżynier logistyk, ale coś nie za bardzo go ta logistyka kręci. Mechanik rowerowy i człowiek, który zakochany jest, no można powiedzieć, w ekstremalnej jeździe na rowerze, bo to nie jest przejażdżka do lasu i z powrotem, tylko to są nieprawdopodobne odcinki pięciuset czy tysiąca dwustu kilometrów. Dla mnie to jest w ogóle kosmos. No cóż, no, dziękuję bardzo.
Dzięki również.
Trzymajcie się, ludziska, pozdrawiamy was, machamy.
Na razie.
<laughs> No, trzymajcie się, pa pa.